Dla producentów większa możliwość sprzedaży, dla klientów łatwiejszy dostęp. O planowanych zmianach w handlu żywnością już za chwilę. Małgorzata Matcha-Pastuszko. Dzień dobry, zapraszam na Agrobiznes. Polska z daleką lokatą w produkcji ekologicznej, ale z szansami na odrobienie strat. tysiąc sto złotych miesięcznie, świadczenie dla mam, również tych ubezpieczonych w K R U S. Benzyna w górę, olej napędowy w dół, różnice w cenach coraz mniejsze. Ograniczenie sprzedaży w sieciach handlowych produktów pod marką własną sklepu nie spowoduje wzrostów cen żywności. Tak minister rolnictwa komentuje doniesienia medialne o skutkach wprowadzenia nowej ustawy. Chodzi o przepisy zapowiedziane przez premiera Mateusza Morawieckiego, które mają sprawić, że więcej produktów w supermarketach będzie oznaczone logo producenta, a nie sieci handlowej.
Jak tłumaczył szef resortu rolnictwa, ograniczenie sprzedaży w sklepach produktów tak zwanych marek własnych ma pomóc polskim producentom żywności i umożliwić im zwiększenie sprzedaży wyprodukowanych przez siebie produktów w sieciach handlowych. Zyskać mieliby też konsumenci, którzy wiedzieliby, czy dany produkt jest wyprodukowany z polskich surowców, czy może sieć kupiła go poza granicami kraju.
Jesteśmy w kraju wolnym, w kraju, gdzie konsument ma prawo decydować o tym, co chce kupić, ale nie może być oszukiwany przez przedstawicieli handlu, którzy uzyskali pozycję absolutnie dominującą.
Przepisy, jakie jeszcze w tym roku mają zostać przyjęte, od dawna stosuje Francja, która stanęła po stronie producentów żywności. Podobnie jest również na Słowenii. Jak tłumaczy prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, ograniczenie sprzedaży żywności z logo sieci sklepów na rzecz firm spożywczych nie wpłynie na ceny, a już na pewno nie spowoduje znacznych podwyżek.
W niektórych krajach jest tak, że to jest rozwiązane przez kodeksy dobrych praktyk przedsiębiorców, tak? No, przedsiębiorcy często narzekają, że jest dużo prawa, tak? Ale tego prawa by nie było, jakby się, nazwijmy, sami zorganizowali, postępowali tak, że nie trzeba uchwalać kolejnych ustaw.
Według Instytutu Ekonomiki Rolnictwa w tym roku możemy się spodziewać tradycyjnie sezonowych wzrostów cen żywności, ale nie przekraczających czterech do pięciu procent. Wynika to głównie z rosnącej wartości płodów rolnych, czego rezultatem jest chociażby obszar zasiewów, warunki klimatyczne czy sytuacja na poszczególnych rynkach światowych.
Pieczywo może podrożeje o cztery do pięciu procent. Produkty mleczne ceny zbliżone do zeszłorocznych. Spadek cen mleka spożywczego przy wzroście cen sera i galanterii mlecznej. To jest ta konsekwencja szukania już nie tylko surowego mleka, ale również trochę, trochę lepszych produktów z tego. Możliwy niewielki wzrost cen cukru.
Udział marek własnych na polskich półkach sklepowych nie przekracza dwudziestu procent. To rynek wart blisko pięćdziesiąt miliardów złotych i wciąż rośnie. Dla porównania w Niemczech, Hiszpanii i Portugalii udział marek własnych w ofercie sieci sklepów przekracza już czterdzieści procent.
Wśród unijnych krajów w produkcji ekologicznej trzy pierwsze miejsca zajmują Austria, Estonia i Szwecja. Polska jest na odległej pozycji, ale stać nas na dużo więcej. Wytwarzanie żywności z certyfikatem staje się coraz bardziej opłacalne, a świadomość konsumentów rośnie. Ale to nie jedyna zachęta dla rolników ekologicznych.
Prowadzenie gospodarstwa metodami ekologicznymi to zadanie dla rolników otwartych na wiedzę i nie bojących się zmierzyć ze sporą biurokracją. Zadanie, które, jak mówi Sławomir Szczęsny, jest do wykonania.
Było na początku kwestia przestawienia się, no było ciężko, wiadomo, że są kontrole raz albo dwa razy do roku, w zależności jaki jest rok, ale myślę, że się opłaca i myślę, że to w późniejszym etapie procentuje.
Obecnie w Polsce jest dwadzieścia tysięcy producentów ekologicznych, którzy w sumie gospodarują na powierzchni pół miliona hektarów. To nie najlepszy wynik, dlatego od tego roku planowane jest podwyższenie niektórych stawek płatności w rolnictwie ekologicznym.
Dla rolników w tym roku zaplanowaliśmy rolników ekologicznych, którzy otrzymywali do pięciuset złotych na przestawienie się na produkcję ekologiczną, wzrost stawki do sześciuset złotych. Dla tych, którzy prowadzą już produkcję ekologiczną i otrzymują dopłaty tysiąc złotych, planujemy wzrost stawki do tysiąc dwieście złotych.
Wsparcie jest ważne, ale nie najważniejsze, mówią rolnicy prowadzący produkcję ekologiczną.
Wsparcie jest jedno, tak, oczywiście motywacja finansowa, ale w przypadku na przykład rynków zbytu, jakby były większe rynki zbytu, by było jeszcze lepszym rozwiązaniem.
Największą słabością polskich rolników jest rozdrobnienie gospodarstw, przez to trudno im zaistnieć na rynku.
Bardzo ważne jest, żeby konsumenci chętniej sięgali po te produkty. No i dzięki temu mogli, mogliby się, mogłyby się rozwijać gospodarstwa przede wszystkim, tak? Bo w ostatnich latach widzimy taką sytuację, że rzeczywiście coraz mniej jest chętnych gospodarstw do produkcji żywności ekologicznej.
Z drugiej strony żywność z zielonym listkiem jest jeszcze stosunkowo mało rozpoznawalna przez konsumentów.
Bardzo dobrze, tak, tak, tylko czy one są prawdziwie ekologiczne, <laughs> czy nie są podróbki?
Jednym z działań mających wesprzeć rolnictwo ekologiczne jest Koalicja na rzecz Rozwoju Rynku Żywności Bio, skupiająca naukowców, rolników i przetwórców. W jej działania włączyła się także jedna z sieci handlowych, która poszukuje nowych dostawców.
Zdajemy sobie sprawę z trudności, jakie niesie ze sobą trzyletni okres konwersji. Dlatego też e, oferujemy różnego rodzaju wsparcie podczas tego okresu, od szkoleń przez specjalne umowy handlowe gwarantujące odbiór e, towaru, jak i dofinansowanie.
O rozwoju rolnictwa zadecydują wybory konsumentów. Wszystko wskazuje jednak na to, że przyszłość należy do ekologii.
Będą uczyć, jak założyć gospodarstwo ekologiczne, zdobyć niezbędne certyfikaty, jak produkować żywność bez konserwantów i ulepszaczy. Pokażą tajniki pieczenia chleba na zakwasie, robienia domowych przetworów i dojrzewania wołowiny. W Chmielniku koło Rzeszowa powstaje pierwsza w Polsce ekologiczna szkoła branżowa pierwszego stopnia.
Szkoła ruszy we wrześniu, ale już wiadomo, że spora część zajęć będzie polegać na praktycznej nauce zawodu rolnika-ekologa.
Na poznawanie kolejnych elementów, e, kolejnych elementów tego zawodu w praktyce, w przetwórniach, w hodowli bydła.
Siedzibą szkoły będzie to wygasające gimnazjum w Chmielniku.
Dążymy do tego, żeby tutaj właśnie w tych salach tego budynku, między innymi w tej sali komputerowej, młodzi ludzie nauczyli się, w jaki sposób przygotowywuje się wnioski do jednostki certyfikującej.
Pomysłodawca projektu, Stowarzyszenie Dolina Strugu, działa na terenie czterech gmin: Chmielnik, Tyczyn, Błażowa i Chyżne. Prowadzi już hodowlę bydła rasy Galloway, przetwórnię mięsa, a także owoców i warzyw. Do tego piekarnie i magazyny. Miejsc do praktycznej nauki zawodu ma wiele i właśnie ten potencjał chce wykorzystać.
W miejscu, gdzie od wielu lat pasjonaci, ludzie, którzy znają się na tym, na tym, co robią, wypiekają tradycyjny chleb.
Hala rozbiorowa, na której się odbywa rozbiór mięsa półtuszy wołowych z bydła Galloway, mięso ekologiczne, chowane w naturalnym sposobie.
Szkoła szuka absolwentów podstawówek i gimnazjów. Pierwsi zainteresowani już przyjeżdżają, by na miejscu poznać warunki nauki.
Chodzę do podstawówki w Futomie do ósmej klasy. No i w przyszłości chciałbym chodzić tutaj do szkoły.
Syn ma takie mm, chęci na razie i chce kontynuować dalszą taką y, naukę po prostu, którą kiedyś by mógł na tym tutaj w gospodarstwie pracować i pozyskiwać, utrzymywać się z tego.
Naukę? W nowej przetwórni utworzonej przez stowarzyszenie w Chmielniku już powstały pierwsze przetwory na zimę.
Mamy tutaj kompoty z jabłek, z gruszek, śliwki w zalewie, soki też, oczywiście owoce, owoce i warzywa.
W nowej placówce przyszli rolnicy ekologiczni mają się uczyć między innymi procedur certyfikacji gospodarstw i sięgania po wsparcie z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Program Mama cztery plus cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Matki, także te ubezpieczone w KRUS, które urodziły i wychowały co najmniej czworo dzieci, mogą otrzymać świadczenie rodzicielskie.
Do oddziałów KRUS wpłynęło już około sześciuset wniosków. Jest się o co starać, bo to tysiąc sto złotych miesięcznie.
Rodzicielskie świadczenie uzupełniające może uzyskać matka lub ojciec dziecka, którzy osiągnęli powszechny wiek emerytalny, obecnie wynoszący sześćdziesiąt lat dla kobiet, sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzn, jeżeli nie posiadają niezbędnych środków utrzymania.
Na przykład gdy emerytura albo renta jest niższa niż tysiąc sto złotych.
Pomoc skierowana jest do matek, które wychowały co najmniej czworo dzieci i z tego powodu nie mogły podjąć pracy zawodowej lub musiały z niej zrezygnować. Tak jak pani Elżbieta.
Pierwsze Urszula, Marian, Józefa, Kaśka, Helena, Piotrek, Artek, Franek.
W sumie czternaścioro dzieci. Dzięki rządowemu programowi Mama cztery plus pani Elżbieta, która już osiągnęła wiek emerytalny, może teraz liczyć na pomoc finansową.
Ośmioro jest ożenionych już w poblisku, nie tak daleko, no i odwiedzają, przyjeżdżają. Wniosek mi córka przywiozła, no i wypełniły i zaraz my pojechały do Limanowej.
Tamtejszy urząd rozpatrzył wniosek pozytywnie, ponieważ pani Elżbieta, wychowując swoje dzieci, równocześnie prowadziła gospodarstwo rolne, złożyła go do pobliskiego oddziału K R U S.
A więcej informacji o nowym programie Mama cztery plus w niedzielę o ósmej rano w magazynie Tydzień. Po kampanii cukrowniczej pora na kampanię sokową. Taki przerób to nadal rzadkość na polskim rynku. Z soku z buraków powstanie cukier.
Cukier już sprzedany, a magazyny opróżnione. Kampanię sokową czas zacząć.
Rozpoczęliśmy kampanię sokową, w trakcie której planujemy wyprodukować około czterdzieści jeden tysięcy ton cukru z odkładanego soku gęstego. Czas trwania kampanii sokowej szacujemy na czterdzieści jeden do czterdziestu czterech dni.
Cukrownia Werbkowice jest pierwszą w krajowej spółce cukrowej, która ruszyła z tego typu przerobem. To druga tego typu kampania w historii tej cukrowni. Od tego roku cukier z soku powstawać będzie również w cukrowni krajowej spółki w Kruszwicy.
Około dwadzieścia pięć procent cukru odłożyliśmy w postaci soku gęstego. Jest to taki cukrowniczy syrop. I teraz w okresie kampanii sokowej ten sok, który został zmagazynowany, przerabiamy na cukier biały.
Mimo że trwa kampania sokowa, to również przygotowania do kolejnej kampanii cukrowniczej idą pełną parą. To czas kontraktacji i wydawania plantatorom nasion.
W tym roku planujemy zakontraktować ponad milion sto tysięcy ton buraków na areale około osiemnastu tysięcy hektarów. Także kontraktacja idzie dosyć sprawnie.
Pierwsi plantatorzy już zasiali buraki cukrowe, a obecna wiosenna pogoda z pewnością zachęci do tego kolejnych.
Na rynku zbóż ciąg dalszy przecen, ale notowania pasz, które z reguły podążają w ślad za ziarnem, teraz wybrały własną ścieżkę, ścieżkę wzrostów.
A to nie powinno dziwić, bo zeszłorocznych zapasów jest coraz mniej. Ceny otrąb, które na początku marca pozwoliły kupującym na złapanie oddechu i zniżkowały, powoli zaczynają piąć się ku kolejnym rekordom. Pszenne kosztują do siedmiuset złotych za tonę, żytnie nawet sześćset osiemdziesiąt. To o trzydzieści złotych drożej niż dwa tygodnie temu. W cenach pozostałych pasz ruchy góra-dół zależą od dostępności surowca. Peluszka, gryka i groch utrzymały stawki z ostatnich tygodni i wszystkie kosztują poniżej tysiąca złotych za tonę. O sto złotych wzrosła cena minimalna sprzedaży bobiku, ale największe zmiany notuje łubin. W ciągu dwóch tygodni zdrożał aż o sto pięćdziesiąt złotych za tonę. Poniżej tysiąca złotych za tonę można kupić śrutę słonecznikową i rzepakową. Śruta sojowa kosztuje ponad tysiąc czterysta złotych.
Na europejskim rynku drożeje benzyna. Po raz pierwszy od października ubiegłego roku osiągnęła poziom wyższy niż olej napędowy. Taka sytuacja musiała się przełożyć i na nasze podwórko.
W efekcie ten tydzień zamyka się pięciogroszową podwyżką cen i to w przypadku obu benzyn. I wygląda na to, że to nie koniec podwyżek. Tanieje za to olej napędowy. Tym samym różnica pomiędzy benzyną a dieslem coraz bardziej się zmniejsza. W ciągu tygodnia spadła z trzydziestu jeden do dwudziestu pięciu groszy. Dziś za litr benzyny dziewięćdziesięcioośmioktanowej płacimy pięć złotych szesnaście groszy. Za litr dziewięćdziesiątki piątki średnio cztery złote osiemdziesiąt cztery grosze. Olej napędowy jest wyceniany na niespełna pięć złotych dziesięć groszy, autogaz na dwa złote szesnaście groszy. Porównanie z cenami sprzed roku wygląda różnie dla różnych paliw. W tym czasie najbardziej podrożał olej napędowy. Za litr trzeba zapłacić więcej o pięćdziesiąt dwa grosze. Ceny benzyny poszły w górę tylko o siedemnaście dwadzieścia groszy. Autogaz jest o dwanaście groszy droższy.
Za oceanem wielka woda niszczy rolnicze tereny środkowo, środkowego zachodu. Szeroki obszar w Iowa, Nebrasce, południowej Dakocie i kilku innych stanach nawiedziły rekordowe powodzie. Wczesne szacunki utraconych upraw i zwierząt gospodarskich zbliżają się do miliarda dolarów.
Jednak to nie koniec koszmaru amerykańskich rolników. Oczekuje się, że szkody w regionie znacząco wzrosną. Rzeki przerwały wały przeciwpowodziowe i pochłonęły całe miasteczka, pola, budynki gospodarskie. Rolnicy bezradnie patrzyli, jak ginie dorobek ich życia, a woda wpędza ich w finansową ruinę.
We lost roughly seven hundred head of hogs.
Straciliśmy wszystkie świnie, to druzgocące, ale najgorsze jest jeszcze przed nami.
A little devastating.
Kiedy zacznie się wielkie sprzątanie, jeszcze nie wiadomo. Woda cofa się powoli, odsłaniając ogromne szkody, które wyrządziła. Meteorolodzy nie mają dobrych informacji dla farmerów. Powodzie mogą się przedłużać. Uszkodzenia dróg oznaczają, że rolnikom trudniej będzie cokolwiek transportować, ale część pól i tak nie nadaje się do użytkowania.
A lot of people are in very tough shape and
Wielu z nas i przed powodzią miało problemy. Teraz czeka nas odbijanie się od dna. Zgodnie z amerykańskimi przepisami nasączone wodą ziarno jest uważane za skażone i musi zostać zniszczone.
Chiny podwoją import wieprzowiny w tym roku. Wszystko przez epidemię afrykańskiego pomoru świń, która uderza w produkcję trzody chlewnej, twierdzą analitycy Rabobanku. Chiny odpowiadają za blisko połowę światowej produkcji mięsa wieprzowego, ale tegoroczne dostawy mają spaść nawet o jedną piątą. Według szacunków ekonomistów tamtejsze stado świń skurczyło się już o piętnaście procent. Epidemia A S F zakłóciła plany produkcyjne wielu dużych firm, zmniejszyła również popyt na paszę. W Brandenburgii wśród pól i lasów znajduje się niewielka destylarnia, która wsławiła się produkcją niemieckiej whisky. Wytwarzana z żyta i składników pochodzących z lokalnych źródeł, zdobyła już wiele nagród. To nie jedyny taki zakład za naszą zachodnią granicą. Niemiecka produkcja whisky rośnie, a destylarni jest już więcej niż w Szkocji.
A little fly on the back of a of an elephant.
Jesteśmy jednak jak mrówka na grzbiecie słonia.
Um, so it's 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 nothing really to uh, to.
Szkoci nie mają się czym martwić, nie jesteśmy dla nich konkurencją. Zakłady zaspokajają jedynie lokalne zapotrzebowanie. To nie są ilości, z którymi mogą wybić się na światowym rynku.
Koniec czwartkowych notowań z minimalną zwyżką, początek piątkowych w rękach sprzedających. Sesja w Warszawie przebiega pod kreską w przeciwieństwie do innych europejskich giełd. WIG dwadzieścia traci blisko jeden procent. Traci także złoty. N B P wycenił dolara na trzy złote siedemdziesiąt dziewięć groszy, euro na cztery złote dwadzieścia dziewięć groszy, frank kosztuje trzy złote osiemdziesiąt jeden groszy, funt cztery złote i dziewięćdziesiąt siedem groszy. Za chwilę agropogoda, po niej sylwetki dziesiątki finalistów w konkursie Wójt Roku dwa tysiące osiemnaście. Jutro rano Rok w Ogrodzie, w niedzielę tydzień, a my widzimy się w poniedziałek. Miłego weekendu, do zobaczenia.